Cześć! W dwa tysiące trzynastym roku sytuacja na rynku procesorów była trochę dziwna. Brakowało środkowego segmentu procesorów za około pięćset sześćset złotych, które nadawałyby się do gier i miały co najmniej cztery rdzenie. Z jednej strony były procesory i trzy trzydzieści dwa dwadzieścia, trzydzieści dwa czterdzieści, które kosztowały czterysta pięćdziesiąt do pięćset pięćdziesiąt złotych. W przypadku trzydzieści dwa czterdzieści było to całkowicie bezsensowne, ponieważ był tylko o sto megaherców szybszy od trzydzieści dwa dwadzieścia, a droższy o sto złotych. I trójki były niewiele szybsze od procesorów Pentium, a były od nich zdecydowanie droższe. Z drugiej strony gracz chcący kupić sobie średniej klasy komputer z procesorem i pięć musiał wydać na procesor i pięć co najmniej sześćset pięćdziesiąt złotych. Nie było nic pomiędzy i trójkami a i piątkami takiego, co nadawałoby się i dobrze skalowało w grach. Do momentu, aż nie pojawił się na rynku procesor i pięć trzydzieści trzy pięćdziesiąt P. Na ówczesne czasy był on bardzo chętnie wybieranym procesorem i pięć, ponieważ był jednym z najtańszych procesorów i pięć, a oferował cztery rdzenie i cztery wątki. Kosztował wtedy około sześciuset pięćdziesięciu złotych. Co oznacza literka P na końcu oznaczenia procesora? Ni mniej, ni więcej, tylko tyle, że procesor nie posiadał zintegrowanego układu graficznego, nie posiadał wbudowanej karty graficznej Intela. Dlatego gracze, wybierając je, i tak nie zwracali na to za bardzo uwagi, ponieważ i tak przeważnie, mm, dokładali zewnętrzne, mocne karty graficzne, żeby wyciągnąć z gier jak najwięcej. Sprawdzimy dzisiaj na przykładzie komputera Jarka, komputera, który zbudowałem Jarkowi z używanych części, jak skaluje się ten procesor. Czy nadal warto o nim pomyśleć w przypadku modernizacji swojego komputera, bądź, tak jak w tym przypadku budowy całego komputera z używanych części, czy warto o nim pomyśleć, czy daje radę w grach, jakie osiągi nam potrafi zaprezentować z kartą G T X siedemset siedemdziesiąt. Oprócz tego w komputerze Jarka jest płyta główna Z sześćdziesiąt osiem od Gigabyte'a. Bardzo ciekawa płyta, chyba jedna z pierwszych, które miały na sobie, y, zaimplementowane złącze M SATA. Nie M kropka dwa, a M SATA. Co to jest złącze M SATA, mogliście, y, usłyszeć i dowiedzieć się w moim poradniku na temat dysków M kropka dwa. Mamy też tutaj osiem giga pamięci RAM Kingston HyperX tysiąc sześćset megaherców C L dziewięć. Mamy kartę od M S I G T X siedemset siedemdziesiąt, dwugigabajtowa wersja O C z chłodzeniem Twin Frost. Mamy tutaj dysk twardy pięćset gigabajtów na system i na gry, i na dane. I obudowa, moi drodzy, Silentium P C Brutus czterysta dziesięć. To wszystko zasilimy zasilaczem Silentium P C o mocy sześciuset pięćdziesięciu watów Deus.
O Deusach chodziły różne opinie, niektórzy narzekali, niektórzy chwalili. Zasilacz ma certyfikat osiemdziesiąt brąz i całkiem dobrze radzi sobie nadal. Chodzi taka opinia, że jak się nie spalił do tej pory, to już się nie spali. Ale mówiąc poważnie, został przeze mnie gruntownie przetestowany i jestem pewien, że będzie Jarkowi służył bez żadnego problemu. Chłodzenie w obudowie niestety boksowe. Nie zmieściliśmy się w budżecie z żadnym dodatkowym, mocniejszym chłodzeniem, natomiast procesor nie grzeje się tak bardzo, jak zresztą zobaczycie na wykresach. W obudowie pracują dwa wentylatory, jeden z przodu, drugi z tyłu, co pomaga też skutecznie cyrkulować powietrze przez obudowę, która swoją drogą jest dosyć przewiewna. No i mamy jeszcze nagrywarkę razem z napędem D V D od L G. Ale teraz zobaczcie, jak ten procesor w takiej konfiguracji będzie skalować się z najnowszymi produkcjami w różnych ustawieniach jakości. Zapraszam. Nie najgorzej, moi drodzy, powiedziałbym, że całkiem dobrze. Nie musimy wydawać trzech, czterech tysięcy, żeby zagrać, szczególnie przy dzisiejszych cenach kart graficznych, żeby zagrać w najnowsze produkcje w miarę sensownych ustawieniach. Miłym zaskoczeniem Wiedźmin Trójka, w którym w ustawieniach wysokich zarówno postprocesów, jak też ustawień graficznych osiągnęliśmy trzydzieści siedem F P S ów minimalnych, a w średnich to już w ogóle sześćdziesiąt F P S ów. To było minimum, które zobaczyliśmy na ekranie. W Ghost Reconie w ustawieniach średnich, pomimo tego, że gra informuje o tym, że brakuje pamięci, trzydzieści sześć prawie F P S ów minimalnych, natomiast w ustawieniach niskich czterdzieści sześć F P S ów cały czas. G T A pięć sześćdziesiąt F P S ów minimalnych w mieście, prawie osiemdziesiąt F P S ów minimalnych poza miastem uważam za bardzo dobry wynik. No i Battlefield jeden i Mass Effect Andromeda, obydwie gry czterdzieści siedem minimalnych F P S ów w ustawieniach średnich dla Andromedy i wysokich dla Battlefielda jeden.
Także jak widzicie, nadal ten procesor radzi sobie bez problemu, tak samo jak radzi sobie nadal bardzo dobrze karta graficzna G T X siedemset siedemdziesiąt. Więc jeżeli ktoś waha się, którą i piątkę kupić, myślę, że mógłby się zastanowić w wersji budżetowej nad właśnie trzydzieści trzy pięćdziesiąt P. Tak jak mówiłem, nie posiada wbudowanej, zaimplementowanej karty graficznej, ale wybierając procesor do gier i tak przeważnie, a w zasadzie zawsze bazujemy na zewnętrznej karcie graficznej. Więc myślę, że wybór tego procesora do modernizacji swojego komputera bądź też do budowy, tak jak w przypadku Jarka, całego komputera z używanych części jest całkiem niezłym wyborem. Jeżeli chcecie, żebym ja Wam zbudował bądź też zmodernizował taki komputer, zapraszam na stronę w w w kropka v b t p c kropka p l i tam można wysłać do mnie zapytanie, podać swój budżet, a ja przygotuję Wam odpowiednią ofertę. Jeżeli chcecie natomiast zapytać się tylko, co możecie zmienić w swoim budżecie, to jak zwykle zachęcam do wysyłania formularza z zapytaniem do Odpicuj se P C ta również na mojej stronie w w w kropka v b t p c kropka p l jest taki formularz i za jego pomocą możecie do mnie wysłać zapytanie. Wszelkie linki do sociali i też mojej strony znajdziecie oczywiście jak zwykle pod filmem w opisie. Ja uciekam, dzięki za oglądanie. Jeżeli się podobało, dajcie kciuki w górę. Jak zwykle nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału. Pozdrawiam Was, Video Blog Tech.